Często pytacie nas, czy można pogodzić minimalizm i święta Bożego Narodzenia. I jak to wygląda u nas?
Odcinek o minimalistycznych świętach. Zapraszamy.
Ona, Lady Ogarniacz, z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu 2015 roku postanowiliśmy zostać parą, a 3 miesiące później podjęliśmy decyzję o wspólnym wyjeździe za granicę. Od tej pory idziemy przez życie razem, uczymy się dorosłości i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście opowiadamy o naszej drodze i dzielimy się lekcjami, które już odrobiliśmy. Jeżeli interesujesz się oszczędzaniem, podróżami, minimalizmem, szczęśliwym życiem w swoim tempie, zostań z nami na dłużej.
Możesz nas słuchać w każdy piątek o 13 w swojej ulubionej aplikacji do podcastów.
A także znaleźć w mediach społecznościowych Razem Lepiej Podcast na Facebooku i Instagramie.
Jak pewnie mogliście już zauważyć, święta to dla nas wyjątkowy czas, który celebrujemy. Prawda jest jednak taka, że nasze święta do tej pory były takie pół na pół. Kiedy jesteśmy w Anglii, możemy je przeżywać tak jak chcemy, tak jak sobie je wymyśliliśmy i tak jak je zaplanowaliśmy. Kiedy natomiast jedziemy do Polski, to nasze rodziny nadają ich ton i rytm. Oczywiście w tym czasie spotykamy wszystkich naszych znajomych i przyjaciół, ale niestety takie maratony, choć bardzo chciane i wyczekiwane, z minimalizmem mają niewiele wspólnego. W tym roku będzie nieco inaczej, bo z dużą dozą prawdopodobieństwa do Polski nie polecimy. Opowiemy Wam więc dzisiaj, jak wygląda ta minimalistyczna strona naszych świąt.
Może przede wszystkim warto powiedzieć, czym dla nas są minimalistyczne święta. Dla mnie to takie święta, które minimalista, minimalistka przeżywa dokładnie tak, jak tego chce. Czas, który jest wypełniony tylko dobrymi momentami, tylko chcianymi aktywnościami. Taka osoba robi 12 potraw i dekoruje dom, jeśli sprawia mu, jej to radość, lub nie robi zupełnie nic nadzwyczajnego, jeśli w tym momencie tego potrzebuje. Pełne duchowych przeżyć dla minimalistów wierzących oraz tradycji dla tych, dla których są one ważne. Bo to, o czym warto pamiętać, to to, że każdy z nas jest inny. I jak usłyszycie w naszym podmasie, tyle ile osób, tyle sposobów spędzania świąt, a każdy ważny i wartościowy. W waszych pytaniach często pojawia się pytanie o dekoracje. Kilka razy już wspomnieliśmy, że mamy dwa pudełka przeznaczone na ozdoby i światełka. W dużej mierze są to dekoracje, które dostaliśmy jako bonus do naszej choinki kupionej z drugiej ręki. Każdego grudnia dokupujemy sobie coś małego. W zeszłym roku świąteczne filiżanki, w tym haczyki do powieszenia na naszym kominku świątecznych skarpet.
Bardzo lubię świąteczne dekorowanie domu, więc nie chcę z niego rezygnować, a te dwa pudełka to jest mój osobisty limit. Jeżeli będę chciała dokupić coś, co nie będzie się w nich mieścić, będę musiała się z czymś innym pożegnać. Kolejnym aspektem przygotowań do świąt jest sprzątanie. I w tym obszarze raczej stawiamy na systematyczne porządki przez cały rok, a nie na wielki zryw przed świętami. Natomiast dla mnie nieodzownym elementem wprowadzania świątecznego nastroju jest pranie zasłon. I to uskuteczniamy na kilka dni przed świętami. Szczególnie polecam po tej najbardziej zapachowej części gotowania. W tym roku z grubszych porządków planujemy umycie jednego okna, które przekładamy od kilku tygodni, i polerowanie sztućców. I o tych naszych porządkach i przygotowaniach mówimy co tydzień w sobotnim odcinku Podmasu.
Jeśli chodzi o jedzenie, to przez cały listopad wyjadaliśmy nasze spożywcze zapasy, żeby zrobić miejsce pod świąteczne przysmaki. Ale nie ograniczamy się do świątecznego jedzenia tylko 2 dni w roku. Jemy świąteczne jedzenie przez cały grudzień. Zaczynamy powolutku. Od pierogów, ryby, tofu po grecku i krokietów, by w święta finiszować zupą grzybową i sałatką warzywną. Wzięło się to z tego, że nasze rodzinne domy są oddalone o kilkadziesiąt kilometrów i Wigilię spędzamy oddzielnie z naszymi rodzicami, więc w ubiegłych latach przygotowywaliśmy sobie mini Wigilię przed wylotem do Polski. W tym roku kontynuujemy tradycję raczenia się świątecznymi potrawami przez cały grudzień, ponieważ nie chcemy się ograniczać do celebrowania i delektowania się świątecznymi pysznościami tylko przez 2 lub 3 dni w roku. W kwestii prezentów staramy się być bardzo minimalistyczni. Wraz z rodzinami piszemy listy do Mikołaja i kupujemy tylko te rzeczy, które się na nich znajdują.
U mnie w zeszłym roku było losowanie. Każdy dostał jeden prezent, ale o nieco wyższej wartości i to też było świetne.
Świąteczne zakupy też ograniczamy do minimum. Od kilku lat robimy je online, a wcześniej wybieraliśmy po prostu jeden dzień i w całości poświęcaliśmy go na zdobycie wszystkich podarków. Natomiast tym, co mocno celebrujemy, jest pakowanie prezentów. Przygotowywujemy sobie herbatkę, włączamy muzyczkę lub film i zawijamy paczki, podpisujemy, oklejamy, naklejamy stempelki, wypisujemy kartki i wkładamy w to dużo miłości. Jest to nasz sposób na spędzanie miło czasu razem.
Minimalistką nie jestem w kwestii świątecznych piosenek. Lecą u nas w domu od końca listopada, a w tym roku poszłam o krok dalej i słuchałam też audiobooków ze świętami w tle. Minimalistami nie jesteśmy też w zakresie praktykowania wdzięczności. Przez cały grudzień dużo wspominamy, doceniamy, cieszymy się z dobrych rzeczy, które nam się przytrafiły. O wiele bardziej niż przez cały rok.
Minimalistyczne święta oznaczają dla nas czas bez stresu, pośpiechu, w naszym własnym tempie i bez bezrefleksyjnych aktywności, które robiliśmy w przeszłości, bo coś wypadało albo należało, a niekoniecznie było w zgodzie z nami i naszymi wartościami. Wkładamy nieco więcej czasu w planowanie i wysiłku przed, po to, aby gdy przyjdzie moment celebracji, to możemy oddać się temu w całości i bez zmartwień.
A czym są dla Was minimalistyczne święta? Czy może tegoroczne święta spędzicie nieco bardziej w rytmie slow? Dajcie nam znać na naszym Instagramie Razem Lepiej Podcast.
Pamiętajcie też, że w grudniu słyszymy się codziennie w naszym świątecznym podmasie, gdzie wraz z naszymi zaprzyjaźnionymi podcasterami opowiadamy Wam o naszych przygotowaniach do świąt, dzielimy się pomysłami na prezenty i wiele więcej. Podmas, tak samo jak wszystkie nasze regularne odcinki, możecie znaleźć w swoich ulubionych aplikacjach do podcastów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dobrego piąteczku.
Szufla! Tak, jakbym tak ci powiedział,
Na szczęście mamy to nagrane i będziesz mógł odsłuchać, jak powiedziałeś.
proszę bardzo, już biorę.
No dobra, czytam dalej.
Teraz to ten, wcześniej to wykasuj, wykasuj, odsłuchajmy, wykasuj.
Mówię dalej, Pysio. W waszych pytaniach często pojawiło się albo nie masz rację. Nie ma co, cofnij to. Mhm.
No i teraz końcówkę mów, standardową.
A, standardową, dobrze.
Już zapomniałaś po tych podmasowych <laughs> nagrywajkach, jak się nagrywa normalny odcinek.
Tak.